Na Nikoli.
Ja się patrzyłam cały czas podgląd. O nie. Dobra, zaczniemy jeszcze od nowa. Hejka.
Hejka, a więc dzisiaj jestem tutaj z Nikolettą P i nagramy dla Was y, trochę inne wydanie Chubby Bunny. I mamy dziesięć pytań, pięć na mój kanał i pięć na Nikoli. I mamy jakby trzy możliwości, A, B i C, więc nie będzie tak trudno, mam nadzieję.
Ja też.
Dobra, więc zaczynamy.
Mamy tutaj pianki.
Tak, mamy pianki i jeśli źle odpowiemy, to musimy wsadzić sobie piankę do buzi. I nie możemy jej pogryźć ani nic, tylko musimy ją tak trzymać i zadawać kolejne pytania.
Okej, to zaczynamy.
Dobra, więc musimy teraz ustalić, kto pierwszy będzie zadawał pytanie, więc kamień, papier, papier, nożyce. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Okej, teraz
Okej, więc ja pierwsza zadaję pytanie. Dobra, więc na ilu koncertach zagranicznych gwiazd byłam? I odpowiedź A dziesięć, B osiem, C siedem.
B osiem?
siedem. <laughs> Przykro, musisz wziąć. No, na siedmiu byłam.
Ja myślałam, że osiem.
Nie, siedem.
Ile sypię łyżeczek cukru do herbaty? A. Dwie łyżeczki. B. Półtora lub półtorej. C. Jedną łyżeczkę.
B.
Zgadłaś.
Jest. Strzelałam. Ile razy miałam świadectwo z paskiem? sześć, A, czekaj, A sześć, B pięć, C cztery.
Byłaś gimnazjum, czyli czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma. Sześć.
Dobrze. No, co roku miałam, dobrze.
Jej! Mam tutaj zdolną uczennicę.
Tak, tak.
Jakiego języka dodatkowego uczyłam się w szkole? A. Francuskiego, B. Irlandzkiego, C. Hiszpańskiego.
Francuski.
No, zgadłaś.
Słuchałam dzisiaj, jak mówiłaś o francuskim. A jeszcze nie mam matuszu. Dobra, to jest proste. Na jakim profilu jestem w szkole? A. Biolchem, B. Dziennikarstwo, C. Językowy.
Dziennikarstwo.
Dobrze.
W swoim życiu miałam A. Trzy razy złamaną rękę w tym samym miejscu. B. Miałam złamaną rękę i nogę. C. Nie miałam żadnych złamań, ale kilka razy miałam szyte czoło i brodę.
<laughs> Jeju. A czekaj, jakie było pierwsze?
Yy, trzy razy złamana ręka w tym samym miejscu.
To B.
Mm-mm. Miałam, yy, nie miałam żadnych złamań, ale miałam kilka razy szytą brodę i czoło.
Serio? Nie powiedziałabym w życiu, bardziej pomyślała, że... A, no dobra. No. Czwarte. Jak mam na drugie imię? A. Karolina, B. Paulina, czy C. Marta?
I w sumie chyba nie wiem, tego nie mówiłaś na filmikach, czy mówiłaś.
Właśnie nie wiem, mi się wydawało, że mówiłam, ale w sumie nie wiem.
No to chyba dawno już. Jakie było A?
Mm, A. Karolina, B. Paulina, C. Marta.
Paulina?
Marta!
A chciałam powiedzieć Marta.
I dobra, jem.
Już masz drugą?
Mhm. I teraz moje czwarte. O, to będzie trudne. Jak nazywają się moje siostry? A. Kamila, Monika, Klaudia i Wiktoria. B. Klaudia, Karolina, Monika i Wiktoria. C. Wiktoria, Kamila, Martyna, Klaudia.
Czekaj, jeszcze raz.
A. Kamila, Monika, Klaudia i Wiktoria. B. Klaudia, Karolina, Monika i Wiktoria. C. Wiktoria, Kamila, Martyna i Klaudia.
B.
Mm-mm.
Kurde.
Kamila, Monika, Klaudia i Wiktoria.
Ja nie mogę. Za dużo, za dużo ich.
Za dużo mam sióstr, no niestety. I teraz masz piąte, nie? Pytanie.
Mhm. Piąte. Moja ulubiona herbata. Jaki ma smak? W sensie to są te piramidki, to chyba każdy wie, ale jaki konkretny smak. <laughs> Więc A. Owoce tropikalne, ja nie umiem mówić. B. Malinowa czy C. Owoce leśne.
Owoce leśne?
Tak.
Nie! Zgadłam.
Najlepsza.
I teraz moje ostatnie pytanie, piąte. Kiedy mam urodziny? A. pierwszego maja. B. dziewiętnastego lipca. C. dwudziestego drugiego grudnia.
Jeju. Ja nawet nie wiem, czy ty masz w zimę, w lato, czy w ogóle. Mogłam sprawdzić gdzieś. W lipcu?
Mhm, zgadłaś.
Jest, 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 jest. To mi się wydawało. Więc to była pierwsza część tego filmiku i następne pięć pytań będzie u Nikoli na kanale, także musicie zobaczyć, na dole będzie link do tego filmiku. No i jeśli wam się podobało, to standardowo kciuki w górę.
Dziękujemy za oglądanie i dzięki, że mogłam być z tobą w filmiku.
No ja również.
Przyleciałam z Irlandii <laughs> samolotem.
Żeby mnie odwiedzić, tak, tak. No, dobra. Więc zapraszam na kanał Nikoli, tam będzie kolejna część tego filmiku i będzie kolejne pięć pytań.
Pa!
Pa!
Ja tak zawsze robię i tak zawsze. A nagrywa się już? I dobra, <laughs> czekaj.
Pięć pytań. To i po ile mam pytań?
Po pięć.
Pięć na moim kanale i pięć na Nikoli.
Ja się patrzyłam cały czas podgląd. O nie. Dobra, zaczniemy jeszcze od nowa.
Jeszcze raz hejka?
Hej, tak, trzy, cztery.
Hejka! Nie, jak to było wtedy? Inaczej powiedzieć.
Jestem z Nikolettą P. To robimy teraz trzy, cztery, żeby ustalić kolejność. Aha, to pierwsze. Bo ja się, ja, ja się nie chcę patrzeć. Okej, więc rob... nie mogę mówić więc.
Ja...
Ja wygrałam, bo cię jestem... Nie, ty nie jestem pierwsza, czyli ja, ja...
Ja czy... Czyli kto zadaje pierwsze pytanie?
Nie wiem.
Ja wygrałam, czyli...
Czyli ja pierwsza, czy ty pierwsza?
Czyli... Czyli ja pierwsze zadaję pytanie.
Tak, tak.